Witam Was. Pokażę Wam, jak zdemontować poduszkę kierownicy w samochodzie Volkswagen Tiguan 2021 rocznik. Będziemy demontować najpierw tą górną osłonę, ona jest tylko zaciśnięta, i jakieś śrubokręty płaskie różnej długości trzeba będzie do wyhaczenia tej poduszki. Już mamy zdjęte i obracając kierownicę dojdziemy do tych otworów z tyłu, żeby odbezpieczać poduszkę. Znowu się zahaczyło. No, teraz tu wyszło, druga strona nam wskoczyła. Jak nie tu, to tu trzeba. Jest, udało się. Pomogłem sobie jeszcze z tej strony. Tutaj sobie pomogłem z tej strony. Pokazuję Wam w tym momencie bez poduszki, żeby łatwiej było Wam zrozumieć, jak to się wyhacza. A więc tą osłonę mamy zdjętą. Z tyłu znajduję ten otwór. Tu, o, widzicie? I muszę nie podważać, Nie podważamy ten drut w tą stronę, tylko w tą. W ten sposób. Widzicie, tu nam się odbezpieczyło w tym momencie. Pamiętajcie, drut pchamy do środka. Tak to wygląda. Ja mam taki wygięty śrubokręt. Wkładam go tu i pcham do osi kierownicy. I tak nam się tu odbezpiecza. Tu i częściowo tu. Później obracamy kierownicę w prawo i tak samo tą drugą stronę. Pchamy do środka i odbezpieczy nam tutaj. Tak wygląda poduszka. Tu są te zaczepy i w tych miejscach tutaj te druty wskakują. Dobra. Składamy z powrotem. To wszystko musi być podpięte. Poduszka, klakson, wszystkie kabelki z powrotem, ta kostka. I wkładamy. Wkładanie jest dużo łatwiejsze niż odłączanie. Ustawiamy równo i wciskamy. I to wszystko. Myślę, że każdemu w czymś pomogłem, podpowiedziałem. Na pewno będzie Wam łatwiej dokonać tej naprawy.